Witam wszystkich hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. Co tam jest u mnie? Może zajrzymy tutaj. O, tutaj idziemy do rozpłodu. W rozpłodzie jest tutaj, o, jak tam widać, wysiadywanie jajek. Gołąbki zniosły jajka. Zajęło to im dziewięć dziesięć dni. Jajka były. Tu ładne gniazdo zrobiły sobie. O, idę, nie będę płoszył. Samczyk zszedł. Samica sobie idzie. Wszędzie siedzą na jajeczkach. Tu im trochę, tu im trochę zabezpieczyłem, tak, żeby im tu nie wiało, bo mają być śniegi. A tutaj w tych rozpłodowych, o, tu jeszcze jajeczek nie ma. Tam do góry może. Nie zaglądałem tam do góry, ale jeszcze nie ma. Zajrzymy tu jeszcze do gołąbków. To tu muszę wyłączyć muzyczkę. Tutaj muzyka grała cały czas. O. U samiczek jest spokój. Była muzyczka całą noc tutaj dzisiaj, delikatnie, po cichutku. Natomiast samce, samczyki są pozamykane w każdej swojej celi. Po prostu gdzieś o godzinie piętnastej, szesnastej je wypuszczę. Nasypię do korytka. Najedzą się. Najedzą się, napiją się. Tam powiedzmy dwadzieścia minut się pobiją, bo one strasznie się biją. I je muszę zamknąć, bo się normalnie leją, tuką tak równo, że ja chcę, żeby one siedziały w celach. Ma być spokój. I tyle. One tam powiedzmy cztery pięć dni, powiedzmy jakby było dwa tygodnie nawet, i się nauczą, że się najedzą i do celi. I tyle.
O. I o to mi chodzi, żeby bo one mocno się tukły. Co chwilę jakaś krew leciała. Nie to, że tam zamykam gołębie z tego, ale dla ich dobra. One mają mieć formę cały czas. No jak są takie żywe, to są zdrowe. Bardzo mnie to cieszy. O, i teraz jeszcze nie będę długo zanudzać. Tu mam tą karmę, co z ostatniego odcinka pokazywałem. Dwa pełne worki są. Po prostu czemu ja to robiłem? Kupiliśmy karmę. Dobrą karmę kupiliśmy. Muszę worek muszę zrobić jeden, taki żeby mieć ten. Dobrą karmę kupiliśmy. O, widać. Jest dużo drobnych. Bardzo dużo drobnych. A ja nie chcę, żeby te gołębie mi cały czas, całą zimę, poczekaj Felix, całą zimę te drobne jadły. I ja ją po prostu teraz sobie od, że tak powiem, odsieję. A przyda mi się ta karma do młodych. Mam trochę jęczmienia, ryżopady się dosypie i pszeniczki do młodych to jest zajebista karma, że tak powiem. Jeżeli ja na siłę teraz im nie muszę tego dawać, no to tam drobnych może być, ale nie za dużo. To mamy dzisiaj osiemnasty. Dobrze pamiętam, to dzisiaj mamy osiemnasty. No to jeszcze tam trzy tygodnie. Trzy tygodnie i pójdą, pójdą w pary, pójdą w pary lotowe gołębie. O, i tak wygląda ta karma. Przesiana już. Czyściutko, fajna karma. O. O, mam jedno, tu mam drugie całe. No i warto było. Trochę się tu nasiałem tego. Trochę się tego tu nasiałem, no ale warto było, no bo tą grubą karmę, co mam, to teraz pójdzie ona, ona ją im teraz daje z jęczmieniem i pszeniczką. Później ona jeszcze tam dosypie się trochę słonecznika. Nie za dużo konopi, zależy od pogody. I przyda się do lotów. O. I tak to wygląda u mnie. O.
Przykręciłem, ale będę musiał trochę odkręcić, bo nie mogę otworzyć. Tam muszę coś podłożyć. No, ten samczyk też już chyba do siebie doszedł. Zaraz mu damy samiczkę. Zobaczymy, czy będą się parzyć. Będziemy, zrobimy samicę i zobaczymy, czy ten, bo on tam coś tam nie pasowało temu samczykowi. Myślałem, że to samica jest, jednak samiec, to tak nieraz. O, tu mam trzy samiczki. O, jedną samiczkę złapiemy. O, przepraszam, tak ciężko dosyć. Taką samiczkę dostanie. Zobaczymy, czy... Zobaczymy, czy będą. Będzie grubszył. Czy będą się parzyć. O. Tak trochę ciężko. Ale mu teraz tam ją wpuścimy. O. Nie widać. Może tak. O. Nie wiem, czy mnie boją, czy co. Się odsuniemy, zobaczymy. Bo... No jeszcze ten samczyk. Samczyk jeszcze nie nadaje w parę. Samiczkę mu zaraz wypuszczę. Samczyk jeszcze się w parę nie nadaje. On nam powinien, kurde. Tak jak mówiłem, już tamten gołąbek był kupny. Nie będę tego, nie będę tam mówił od kogo czy co, ale w sumie raczej już nie kupię. Wezmę sobie po prostu jedną pierwszą lepszą samiczkę złapię. Zaraz wam pokażę te, jak powinno grać do tego samczyka. O. No. Idźcie, idźcie.
O. O. No powinny, o. Tak powinny chodzić te samce. I tamten też tak powinien być. Ja tu mam dużo rocznych, w tym jest, jest osiem chyba. Nie, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery są starsze, a tak to są same roczne na dwadzieścia dwa gołębie. Na dwadzieścia cztery, przepraszam. No. Tak to powinno być. On tam raz warknął tylko na nią i... Także gołąbki, gołąbki są, czekają, aż pójdą w parę, no Pipulinka, no chodź, no chodź, no chodź, chodź, no chodź, no chodź, no chodź, no popisuj się trochę, no chodź, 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 chodź. O. Widać, że gołąbki już słyszą samców i już się samici robią też parzyć. O. Troszkę tam wpuściłem, ale zdenerwowałem niepotrzebnie, ale no. Chciałem tylko pokazać, jak to tam jest. Tu za chwilę im będę... Spokój. Tu za chwilę będę tego przekręcał im. Tu będę im przekręcał teraz. Yy, tylko muszę trochę tak wyczyścić je. Te karmniczki mam przygotowane, tylko muszę je wytrzeć. Oj, każdy w celi będzie miał kar... Każdy w celi będzie miał karmniczek. Po prostu tam, o. I one będą w celach, te, te samczyki. Na razie będą, na razie są tylko karmione. Tutaj będą jakiś czas. O się nauczą, że najeść się, chwilę powariować do celi. Większa połowa już tak, większa połowa już tak robi. Ogólnie. Bo tu są samce takie, co się najedzą i w celi tam nikt nie interesuje nic. No ale głównie są takie, co potrafią że nabroić i by chciały mieć pięć cel, a przychodzi wieczór, a on tak siedzi w jednej swojej celi. To po prostu troszeczkę to muszę utemperować. Że tak powiem, hodowca rządzi w gołębniku, a nie, a nie gołąb. Gołąb może rządzić w swojej celi. On ma swoją celę i tam sobie może rządzić, to jest jego dom, jego oaza.
I tyle. Także u nas pogoda widać, zaczęło padać. Zaczęło padać i ma padać dzisiaj. Później ma być śnieg, lekkie mrozy mają przyjść. O, a tutaj to, to wziąłem, to porozpościągałem. Tę kostkę też wywalę. To mówię trochę ziemi. Wygrabię i tam będzie trawka. Tam będzie trawka. Po prostu tam pod spodem. Jak posprzątam, bo pytałem, bo tam nie sprzątałem, tam pod spodem będzie, tam pod spodem będzie siatka, że gołębie tam nie przejdą pod gołębniki. Tu będzie jednak trawa. Jak najmniej tam styczności, żeby było tam z jakimikolwiek gryzoniami. Tutaj od gryzoni jest jeden pan, co mi tam pilnuje. Nawiązując do tej karmy. Karma fajna będzie. Trzy takie worki będę miał, a to wystarczy do młodych. Dużo młodych tam nie będę miał. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wolę mniej tych młodych mieć, a wszystko dopilnowane, niż więcej i, i nic. No, w, w tym roku, w zeszłym roku miałem więcej, bo chciałem mieć więcej młodych. I pierwszy raz w życiu, w całej mojej kurde karierze z, z gołębiami, adeno mnie dopadło. Wolę mieć mniej i bez adeno. Więcej to się, jak jest mniej, to się lepiej się zauważy, zaobserwuje te gołębie wszystko. I tyle. Także nie zanudzam. Tak jak tam w rozpłodzie do gołąbki mówię, dziewięć dziesięć dni jajka się pokazały. Widocznie zdrowe. Pokazały też tym swoje zdrowie, że szybko jajka przyszły. Tak zazwyczaj dwanaście dni. A dziewięć dziesięć no to już jest też dobrze, niech będą. dziewięć dziesięć to jest yy, przez osiemnaście. No to do koniec miesiąca się tam będą lęgły. Koniec miesiąca się będą lęgły. I tyle. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego odcinku. Dobry lot.